Dzień dobry, witam Państwa na naszym kanale. <clears throat> Proszę Państwa, jestem zmęczony zimą, nie ma śniegu, więc postanowiłem dzisiaj taki outfit bardziej wiosenno-letni, żeby chociaż sobie odrobinę <clears throat> poprawić nastrój. Za mną zieleń, włóczykij, a ja czekam tego słońca jak kania dżdżu, aby człowiek mógł wyjść do ogrodu, usiąść przy ogrodowym stoliku i w tak miłych okolicznościach na przykład nagrać dla Państwa materiał. To chyba byłoby najlepsze studio, jakie można sobie tylko wyobrazić, wśród kwiatów, zieleni. No ale to pieśń najbliższych miesięcy przyszłości. Szanowni Państwo, o Zbigniewie Ziobrze pojawiło się w przestrzeni publicznej bardzo dużo najróżniejszych informacji. Będą Państwo zauważyli, że ja dystansuję się od nich, jakby nie powielam, nie, staram się nie epatować Państwa spiskowymi teoriami. Ja raczej skupiam się na łączeniu kropek, a Państwo możecie sobie już później ten rysunek pokolorować, tak jak robiliśmy to ostatnio. Więc kontynuujemy dzisiaj zabawę w łączenie kropek i kolorowanki i zobaczymy, co nam z dzisiejszego obrazka wyjdzie. Proszę Państwa, tutaj będę się posiłkować ściągawką, którą sobie przygotowałem. Przypominam, że taka ściągawka jest dozwolona, ściągać nie wolno na egzaminach, bo to jest nieuczciwe. Pan Janusz Palikot, osoba wszystkim znana, były polityk, obecnie biznesmen i aktywista społeczny, napisał wczoraj na Twitterze, czyli Platformie X: rozmawiałem z kilkoma profesorami medycyny w Lublinie. Cała sprawa z Ziobrą to ustawka szefowej onkologii w Lublinie. Czemu nikt tego nie bada? No, proszę Państwa, prerogatyw prokuratorskich nie mam, bo gdybym je miał, to prawdopodobnie z urzędu bym wszczął postępowanie przygotowawcze, by sprawie się przyjrzeć, wyjaśnić. No ale może tym materiałem i też Państwa apelem, apelami do pana prokuratora generalnego, pana profesora Bodnara, spowodujemy, że Prokuratura Krajowa bądź właściwa miejscowo podejmie decyzje procesowe, a przypominam, że w Lublinie Już słynnego Ziarkiewicza nie ma, więc nie będzie komu czego zamiatać pod dywan i udawać, że nie ma problemu, a liczę na to, że i służby antykorupcyjne, na przykład pionu Centralnego Biura Śledczego Policji, podjęłyby kroki, by się też sprawie przyjrzeć wcześniejszej. No ale przejdźmy do rzeczy. Kim jest szefowa onkologii w Lublinie? Bo to jest jakby kluczowa sprawa. Nie można kogoś przecież tak obrzucać błotem nagle, tak? No bo, bo to będzie taki paszkwil, jaki na przykład Jadczak y, ze swoją grupą przygotowuje. Ale drodzy Państwo, to, co zrobić możemy, możemy przytoczyć pewne fakty. Mianowicie w dwa tysiące szesnastym roku, zaś w dwa tysiące piętnastym, to kłopoty pani Elżbiety Starosławskiej z tytułem profesorskim, szefowej wówczas Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, się zaczęły. I tutaj kilka informacji, które zebrałem dla Państwa, co wówczas pisały media. Drodzy Państwo, zdaniem zarządu województwa decyzja była konieczna i została podjęta z myślą o pacjentach. Jaka? No taka, że Elżbieta Starosławska została zwolniona ze stanowiska dyrektora Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej i zdaniem zarządu województwa, dyrektora, przepraszam, Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, był to zamach na placówkę. I tutaj możemy przeczytać, że gdyby przyjrzeć się bliżej, okazuje się, że konflikt ciągnął się już od miesięcy. Poruszamy się w początkowej fazie dwa tysiące szesnastego roku, PiS jeszcze nie rządzi. To jest bardzo ważna informacja, drodzy Państwo. Gdyby przyjrzeć się bliżej, okazuje się, że ten konflikt ciągnął się od miesięcy. W zarzutach pod adresem byłej pani dyrektor znajduje się niegospodarność w zatrudnianiu pracowników w zeszłym roku, czyli w dwa tysiące piętnastym. Bez wiedzy zwierzchników miała przyjąć trzysta osób do pracy. Zatrudniała między innymi personel na nowo powstałych oddziałach, które nie miały podpisanych kontraktów z N F Z. Do tego dochodziły też zaniedbania dotyczące przychodów centrum i samorząd wyliczył, że za dwa tysiące piętnasty rok e, straty wyniosły ponad osiem milionów złotych. Ciekawe, prawda? E, to zwolnienie Starosławskiej spotkało się z zaniepokojeniem, zgadnijcie kogo. Zaniepokojenia zaistniałą sytuacją nie kryje biskup Mieczysław Cisło. Zwolnienie pani Starosławskiej uważa za zagrożenie dla dalszego istnienia i samodzielności jednostki. W podobnym tonie wypowiada się prawosławny arcybiskup lubelski Chełmski Abel, natomiast klub parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości wprost mówi o bezmyślności zarządu województwa. No dobrze, później pojawia się informacja na portalu Rynek Aptek z marca dwa tysiące szesnastego roku.
I informuje, że zwolniona dyscyplinarnie, bo ona została zwolniona dyscyplinarnie w końcu, ze stanowiska dyrektora Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej Elżbieta Starosławska zapowiada odwołanie do sądu. Moje umowy na prowadzenie badań klinicznych z firmą Roche nie były umowami zlecenia i w żaden sposób nie naruszały prawa. Tak napisała w oświadczeniu. I we wtorek, dwudziestego drugiego marca, zarząd, zarząd województwa podjął decyzję o dyscyplinarnym zwolnieniu Elżbiety Starosławskiej ze stanowiska i tak dalej. Starosławska miała realizować dla firmy badania jako osoba fizyczna na umowę zlecenia. Miała to wykazać kontrola przeprowadzona w tymże centrum. Wynika z niej, że profesor Starosławska była zatrudniona w firmie, która w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego pięć razy wygrała przetarg na dostarczanie leków do szpitalnej apteki na szesnaście milionów złotych. Na współpracy z firmą zarabiała rocznie od stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy złotych, tak donosił tenże portal. Sławomir Sosnowski, ówczesny marszałek województwa, złożył zawiadomienia do prokuratury. Przypominam, prokuratura Lublin, Ziarkiewicz, Ziobro, później i tak dalej. Sosnowski złożył to zawiadomienie do prokuratury, a samą Starosławską, tak jak wspomniałem, dyscyplinarnie zwolnił. Była wówczas szefowa tego centrum, napisała takie oświadczenie, które trafiło do mediów, którego treść jest dosyć istotna. Wszystkie przetargi były prowadzone zgodnie z obowiązującymi przepisami. Mi się zaraz Horała przypomniał. A ja nigdy nie uczestniczyłam w żadnej komisji przetargowej. Moje umowy z firmą Roche na prowadzenie badań klinicznych nie były umowami zlecenia i w żaden sposób nie naruszały prawa, napisała Starosławska w oświadczeniu. Czyli potwierdziła, że miała umowy z koncernem, no ale te y, umowy nie naruszały prawa, jej zdaniem. No to powinna ocenić służba antykorupcyjna, nie sądzicie Państwo? No dobrze, idziemy dalej. Co się działo dalej? Otóż się działo tyle, że za dwa tysiące dziewiętnasty rok to centrum pod kierownictwem tejże pani Starosławskiej zaliczyło już nie osiem, a dziewiętnaście milionów złotych strat. Starosławska, jak możemy przeczytać, była ulubienicą każdej władzy, ale w dwa tysiące piętnastym zwolnili ją politycy P S L i P O, jak wspomniałem.
Jedną z przyczyn były zastrzeżenia do przedłużającej się rozbudowy szpitala e, i tak dalej, i tak dalej. I teraz, proszę Państwa, e, PiS dochodzi do władzy, e, trwa proces sądowy e, przed sądem pracy, który wytoczyła pani, mm, pani Starosławska. I dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku zostaje podpisana ugoda pomiędzy Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej a Elżbietą Starosławską. O przywróceniu do pracy Starosławskiej poinformował pisowski marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski. Ugoda między Centrum a Starosławską została zawarta na mocy uchwały zarządu województwa. No, nic dziwnego. Kończy się trzyletni okres pozostawania bez pracy Starosławskiej w związku z wygaśnięciem przyczyn zwolnienia. No dobrze. I teraz, proszę Państwa, warto dalej przeczytać, co przecież jak nie kryła radości Starosławska. Nie kryła radości związanej z przywróceniem jej na stanowisko. Bardzo się cieszę, że wracam do pacjentów, mówiła. Dziękuję za taką decyzję. Ten rząd doskonale wpisuje się w trend leczenia onkologicznych pacjentów w wysoko rozwiniętych krajach. Zwraca się uwagę na kumulację intelektu i finansów. Drodzy Państwo, i w tym momencie prokuratura lubelska, czy prokuratura krajowa, bądź jakakolwiek prokuratora, prokuratura, szczególnie pan profesor Bodnar, w świetle takiego publicznego wpisu, jakby nie patrzeć osoby publicznej, powinien zarządzić natychmiastowe śledztwo w sprawie ustalenia, czy doszło do fałszowania dokumentacji medycznej. W jakim zakresie, kto jest za tę dokumentację odpowiedzialny, kto ją sporządzał personalnie, kto się pod nią podpisał i w zasadzie to powinno być do publicznej wiadomości. Oczywiście kwestie medyczne każdego obywatela, Ziobro jest jeszcze obywatelem tego kraju, no są objęte tajemnicą, to jest jakby zupełnie zrozumiałe. Ale, ale jeżeli mówimy o sytuacji Zbigniewa Ziobry, byłego ministra sprawiedliwości, byłego prokuratora generalnego, generalnego, który jest zamieszany w aferę Funduszu Sprawiedliwości, jest zamieszany w taką ilość afer, przez Pegasusa, przez... No Jezu, no, no, nawet ciężko wyliczyć wszystkie zarzuty wo- wobec Ziobry, które prawdopodobnie prokuratura będzie mu stawiać. No, chyba Państwo się ze mną zgodzicie, że w, w takiej sytuacji interes społeczny, nasz interes społeczny kraju, który jest najwyższą władzą, wymaga, by ustalić, czy historia rzekomej choroby Zbigniewa Ziobry jest dętą bzdurą, czy też jest prawdą i być może bez szczegółów, ale opinia publiczna ma prawo wiedzieć, jaka jest prawda. Zakładając, że słowa pana Janusza Palikota są oparte o prawdziwe informacje, a profesorowie, z którymi w Lublinie, z którymi rozmawiał, z onkologami, no, słów na wiatr raczej nie rzucają, to szykuje się kolejna gigantyczna afera. Przypominam, że politykierzy, kuglarze z suwerennej Polski, Ozdoba, Romanowski, Jaki, Matecki i cała ta banda, ta szajka, twierdzili, że o, Wójcik jeszcze, wiecie, ten co Krawczyka śpiewa, yy, ma chyba problemy z ciśnieniem, bo ostatnio jakieś takie ma wybroczyny czerwone na twarzy. Martwię się o jego zdrowie, bo wolałbym, żeby doczekał w dobrym zdrowiu procesu. Proszę Państwa, oni wszyscy mówili o tym, że Ziobro jest ciężko chory. Tak, że jest to, że jest to bardzo poważne schorzenie, że należy go otoczyć opieką i zrozumieć. Jeżeli Janusz Palikot coś takiego publicznie powiedział, napisał, to sprawę trzeba bardzo dogłębnie wyjaśnić. Bo możemy być świadkami sytuacji, w której nie możemy tego wykluczyć. Starosławska no, mogła podejmować decyzje daleko odbiegające od rzeczywistości. Proszę Państwa, gdy połączymy kropki Lublin, Starosławska, PiS, Czarnek, Ziarkiewicz, to rysuje nam się niezbyt ładny obraz. Przypominam, że te wydarzenia, czyli dokumentacja medyczna, informacja o tym, że Ziobro jest hospitalizowany w Lublinie, plus jeszcze jedna informacja, która pojawiła się na Twitterze, pani Ewa ją zamieściła, ja ją Państwu zacytuję w całości, bo uważam, że absolutnie warto w tej sytuacji. Do pani Ewy miał napisać siódmego lutego ktoś, jego tożsamości pani Ewa nie ujawniła i nie jestem zaskoczony. Napisał tak: witaj Ewa, mało co mnie, tu brzydkie słowo dotyczące zdenerwowania, e, tak jak to, co robi Ziobro. Ludzie chorzy na raka cierpią i walczą z tym na co dzień, a przychodzi takie zero i udaje chorego, żeby się wykpić od odpowiedzialności.
A wiem, że udaje od mojego teścia ratownika medycznego, który rozmawiał z innym ratownikiem z Lublina, gdzie na początku tego cyrku, czyli w grudniu, Zero chciał sobie wyrobić lewe papiery na tego raka. Ale wtedy odesłali go z kwitkiem. Żałosne to jest i mam nadzieję, że wszystko wyjdzie na jaw. No nic, życzę miłego dnia i będziemy obserwować tak rozwój wydarzeń. Proszę Państwa, to nie jest jedyna informacja, która jakby się pojawiła. Ja dostałem również mailem kilkadziesiąt takich informacji o podobnym, czy też w podobnym tonie i zawierających podobne informacje. Ja sprawdziłem te maile, bo ludzie przysyłają różne rzeczy. Przeanalizowałem je pod względem semantycznym, sprawdziłem też, skąd te maile, z jakich serwerów przyszły. No i proszę Państwa, się okazuje, że paru rzeczy się ukryć nie można. I tutaj jedną z podstawowych kropek, kropą powiedzieć, że w dacie, kiedy pojawiają się w przestrzeni publicznej informacje o rzekomej chorobie Ziobry, tu mamy styczeń tego roku, prokuratorem krajowym z nazwy jest Barski, człowiek Ziobry, a prokuratorem e, szefującym w Lublinie jest Ziarkiewicz. Czyli jesteśmy w datach styczniowych i grudniowych w sytuacji, w której chłopcy Ziobry jeszcze myśleli, że będą mieli władzę i kontrolę nad tymi postępowaniami. Że taką sprawę będzie można nie zamieść pod dywan, na przykład schować do garażu, bo to jest jakby bardzo popularne, tak? Wśród tych ludzi, że oni nie zamiatają niczego pod dywan, bo tam już się nic nie zmieści. Wiecie, pod dywan to można zamieść e, jakieś paproszki, e, a nie, a nie wielkie kartony. Wielkie kartony z aktami niewygodnych spraw chowa się przecież w garażu, to jest przecież oczywiste. I tu mamy wielką kropę, czyli układ Barski, Ziarkiewicz, Ziobro, PiS, Czarnek, te wszystkie nazwiska, które się pojawiają, Starosławska, którą przywrócono dzięki PiS do pracy, kwestie mm, umów Starosławskiej z koncernem Roche czy ze spółkami zależnymi, to wszystko wymagałoby zbadania oczywiście przez służbę antykorupcyjną, powrotu do podstaw, do zwolnienia, sprawdzenia wszystkich przetargów, przeanalizowania wyciągów bankowych Starosławskiej, jej relacji finansowych, towarzyskich, billingów, co sobie Państwo tylko życzycie, to jakby odrębne śledztwo, plus do tego weryfikacja przez zespół niezależnych biegłych, faktycznych biegłych i niezależnych, co podkreślam, aby sprawdzili, czy Ziobro faktycznie jest chory.
Nie zabierałem głosu od końca stycznia w sprawie Ziobry. Teraz ten głos zabieram, bo może się niejednokrotnie nie zgadzałem z panem Januszem Palikotem w kwestiach politycznych w takim czy innym zakresie. Natomiast tu to, co on powiedział i napisał, wymaga absolutnie, absolutnie podjęcia czynności procesowych, by ustalić stan faktyczny. Tego wymaga istotny interes społeczny. Drodzy Państwo, pokolorujcie ten obrazek, napiszcie mi w komentarzach, co myślicie, a my widzimy się w kolejnym materiale i zgadnijcie, o której. Oczywiście, że o dwudziestej. Postanowiłem, że będę się z wami widywać dwa razy dziennie. Jest dużo spraw, które należy omawiać. Dzisiaj wieczorem temat może nie nowy, ale wymagający podjęcia działania prokuratury czy specsłużb. No mam nadzieję, że może pan Siemoniak się tutaj, pan minister, przepraszam, Siemoniak jednak wykaże daleko idącą aktywnością. Porozmawiamy na temat opłacanych z funduszy operacyjnych specsłużb farm trolli w internecie. Nie tylko z funduszu operacyjnego, nad którym nie ma żadnej kontroli, jak wiecie, nawet jadąc na wiedeńskie tufty, to można w jakiś sposób ukryć. No ale widzimy się o dwudziestej wieczorem. Ja tymczasem się z Państwem żegnam. Pokolorujcie ten obrazek, napiszcie mi w komentarzach, co myślicie, zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam serdecznie do tej subskrypcji. Kto może, ten wspiera kanał. Bardzo wszystkim Państwu dziękuję, że tak cierpliwie, cierpliwie mnie wspieracie. No i oczywiście, drogie panie, bardzo serdecznie i ciepło Was pozdrawiam. Jest zachowany pewien istotny parytet na naszym kanale, bo z tego, co zauważyłem, chyba jest większość kobiet. Czuję się zawstydzony. Do zobaczenia, kochani.